Jesteśmy w sklepie zoologicznym. Tylko że nie wiem, nie no, muszę się pani zapytać, co to jest. Nie, to jest świnka morska.
To jest świnka morska.
Dziewczynki, tak? To jest świnka morska. Jezu, ja bym pomyliła to z chomikami.
Mm, nie wiem, czy to jest dziewczynka, czy...
Jakie słodziaki. Ojeju. A co ty się tak zakopałeś? No chodź tutaj. No nie bój się, no. Ci, o, chodź pogłaskaj.
Bardzo sypkie są.
Oj, bardzo sypkie. Chodź tutaj z tej strony pogłaszczesz, tak patrz.
Jeden królik był taki
Chodźcie, pogłaszczecie z tej strony trochę. Ale tylko tak delikatnie, wiesz, bo może dziabnąć. Weź tylko, nie bój się, tylko delikatnie. Ciapnij go. Delikatnie. Uważaj, dobra? Okej. Krzysiu, chodź pogłaskaj. Ojeju. Uj, uj.
Trzy takie sypkie.
O mój Boże, jaki ty jesteś szybki. Ale sypki. Widzisz? Chodź, idziemy. Mamy rybki. Krzysiu, zobacz. Tu są rybki. Ja mam na imię Różowa Bzanka, jak grzanka.
Mamo.
<laughs> Tak.
Mamo, mamo, ale to, to jest trochę słabe, bo nie ma kotów, nie ma psów, nie ma dużo rzeczy.
A, nie ma kotków, no.
Nie ma,
Chyba pani, wy, pani wykupili. Albo na razie nie wiem, może ludzie nie kupują.
nie ma kotów, nie ma psów, nikogo nie ma.
Ale są rybki.
Chomiki teraz mamy.
Nie ma królicków. Kiedyś było więcej.
Chomiki to chyba są...
A tutaj są świetliczki. Patrzcie, jakie ładne rybki pomarańczowe. Tutaj są ceny rybek.
Nie wiem.
Bo to drogi biznes. Tutaj rybki. No spójrz sobie, nioniu, bo przyszliśmy to. Tutaj są jakieś... A to są bojówki. Wiecie, co one robią?
Nie.
One żrą ryby mniejsze. One muszą pływać same. Bo jak one nie będą pływać same, to one zeżrą po prostu rybkę.
A patrz, to jest jakaś mała ryba.
O, hejo!
Patrz, jaka to jest.
I?
Mała ryba. Nie, mała ryba.
A nie ma nic innego? Tak, a to kiedyś było więcej. O, a tutaj? O, ja! Jeszcze tu, a chomik był, ale już nie ma. A nie, jest chomik, zaraz wam pokażę.
To co? Ej, mamo, patrz, co to? Co to jest?
Zaraz wam pokażę chomiczka.
Mamo! Patrz, co to jest, mamo!
Cześć! O Jezu, co to zaraz wam pokażę, co to jest.
Jezu, co to?
Cześć! Jezu, to jest szczur chyba, Jezu!
Są... Tu nie ma chomików.
Ale to jest chyba szczur, co?
No co ma takie czerwone oczy?
Jezu, to jest chyba szczur. To jest szczur czy chomik?
Co ma takie czerwone oczy?
Jezu, to jest chyba szczur.
Yy, dobra.
Jezu, co to jest?
Mysz!
Mysz? O Jezu, kochany.
Nie, chyba to jest... O, chomik, chomik.
To jest chomik?
No, ale dlaczego ma takie czerwone oczy?
Chomik. To jest chomik. Nie widziałam.
To jest chomik? Cześć, chomik.
Gdzie on był?
To jest słodkie.
Myślałam, że są wydane.
Ej, weź mnie kup. No weź mnie kup. Nie, bo cię nie zabierzemy do samolotu. Mm.
Mm.
A to co to jest?
Tu mamy hotelik. Co w drzwiach mamy.
We drzwiach. Coś jest we drzwiach.
A co to jest za ryba dziwna? Aksolot? Ale śmieszna ryba. Ja cię kręcę.
A co tam idzie?
Tam jest y, pani miejsce, ale tutaj też był chomik, ale kupili. A tutaj pani ma różne, patrzcie. O ja, jaka czacha.
Dlaczego pani, dlaczego pani ma, dlaczego pani ma tak mało zwierząt? Myślałam, że to będzie dużo.
Wiem to.
Uważaj, uważaj, żabka, szklany.
Leki. Mamo, dlaczego pani ma tak mało zwierzątek?
Mian? No mało, nie ma właśnie królików. No kiedyś były, no.
To pani ma dużo.
Ale to było few years ago. No to są takie muszelki, zobaczcie, Krzysiu. Jest wykonane z kamienia. Normalnie Titanic jest, Damian. <laughs>
Jak to się ma?
A tu patrzcie, Jezu, biedactwo sobie pływa samo.
Hasanie.
Patrzcie, rybka.
Śmiecie mnie?
O Jezu.
Mm.
Cześć, zaraz się podniosę. Pani, chodź tutaj. Widzicie?
Wow.
Tu malusia. O Jezu, jak się wystraszyła, nie bój się. Niebieska taka.
Fajne. Dobra, już chodźmy stąd.
No i tu jest jedzenie dla ptaszków. A dla kotku coś jest? Tu są fajne takie. No ogólnie. No nie ma więcej zwierząt już.
Ma być za mało jest.
No to